A dzisiaj spróbujemy rozebrać mojego pierwszego drona i zobaczyć, co jest w środku. Jakieś tam narzędzia przygotowane i lecimy. Także to mój, mój był pierwszy dron, na nim się uczyłem latać. Jakieś tam tani, już nie pamiętam, chyba dwieście funtów za niego dałem. pięć, pięć megapikseli kamera w środku z żyroskopem, znaczy, no, że się rusza po prostu sobie tak. To nie jest żyroskop, ale na takiej zasadzie chyba to działa. Gimbal tak zwany. Także no, ma już bezszczotkowe silniki. On ma około, bym powiedział, trzech lat. Tak. Dwie baterie były w zestawie bardzo odsłonięte. Są mięciutkie tutaj. Także starczało na jakieś dwadzieścia minut lotu. trzy i pół tysiąca miliamperogodzin, także no, normalnie bym powiedział. Jakieś tam kontrole było. Tutaj telefon się wkładało, się rysowało, żeby z aplikacją się połączyć i z dronem, żeby on na bieżąco, <coughs> przepraszam, widok z tej oto, oto kamery. Także ściągniemy chyba to na początku z góry i zobaczymy, jak to wszystko w środku wygląda. Także ten dekielek już odkryłem. W środku za bardzo nic nie widzimy, jakieś tam zwoje, nie wiem, kłady. A to powiedzcie, co to jest. Czy to jest czasem G P S nadajnik? Bo jak tak, to może będzie można go użyć sobie. Dajcie znać, czy to jest G P S, czy co to jest. No bo na pewno nie antenka. Kolejna obudowa ściągnięta. W sumie tu nic nie robimy, nie widzimy, także do kamerki będziemy chyba się dobierać teraz. Kamera rozmontowana, ale zobaczcie, ile tu do tej kamery idzie naprawdę dużo małych przewodzików. Ciekawe, po co to wszystko jest. Zaraz to kamerkę może rozbierzemy. Także gimbal rozebrany, to jest jakieś takie podkładki, uszczelki takie amortyzujące gumowe. Jeden silniczek jest od gimbala w kamerce już zamontowany, a drugi jest tutaj. A co mnie najbardziej zdziwiło, że w takim tanim dronie są normalne łożyska były. Musiałem je rozcinać, żeby roz tego. Jeszcze parę kuleczek pogubiłem, ale zobaczcie, jakie to jest małe. <laughs> A tu jeszcze, jeszcze jest mniejsze łożysko. Także mogli to zrobić jakieś na tulejkach, nie wiem, z teflonu czy coś, coś tańszego, nawet z plastiku dobrego. A to dali jednak prawdziwe łożyska kulkowe. A tak w środku wygląda kamerka. Ten silniczek, co był od gimbala, w kamerki to dosłownie tyle. pięć mega, megapikseli podobno. W tylnych śmigiełkach mamy tylko pięć kabelków dochodzących, a w tylnych mamy sześć. Nie, w przednich mamy sześć kabelków, a w tylnych pięć. A w przednim dlaczego mamy sześć? Bo jeden kabelek idzie do czujnika, do nóżki tutaj. I żeby wiedzieć, kiedy dron chyba wylądował, wtedy śmigło wyłącza. Moim zdaniem.
Tak wygląda silniczek, silniczek bezszczotkowy. Całkiem spory. I na pewno działa, także można zatrzymać i coś z nich porobić. Także będę miał aż cztery ich. No to jak widzicie, w takim dronie, sorry, w takim dronie dużo rzeczy nie ma. Powiem wam nic ciekawego. Myślałem, że coś będzie bardziej ekscytujące rozkręcić, zobaczyć, co tam jest. A to jest kontroler. Pipczy jak bomba, co? Pik, pik. Kurde, takie coś obkręcić taśmo paroma bateriami. Naprawdę by wyglądało jak jakaś bomba. Ale by było, co? <laughs> Nie, nie będę tego kawału robił nikomu. Także no. Dużo, niedużo, mało, nie mało. Sami ocencie. Dużo układów. I tyle. Śmigiełka. Nie wiem, czy nie trzymać te silniczki, czy nie. Bo to wszystko na pewno działa, bo ten dron do końca latał, także. Także tyle. Może będziemy też baterię poprzebijamy, zobaczymy, jak one się zachowują. Ale to zobaczymy.